Ci piłkarze za pół roku będą wolnymi zawodnikami. Cześć, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dzisiaj czas na sprawdzenie spraw kontraktowych. Konkretnie zobaczymy sobie na najciekawszych piłkarzy z Ekstraklasy, którym za pół roku wygasają kontrakty. Oczywiście, no jak wiadomo, w futbolu i w finansach w większości tych przypadków albo nowe umowy wkrótce zostaną podpisane, albo w kontraktach są zapisane specjalne klauzury, które pozwalają przedłużać umowę o kolejne na przykład dwanaście miesięcy. Wiadomo, że to jest jedna wielka zabawa, jedna wielka spekulacja, natomiast postanowiłem, że sobie sprawdzimy najciekawszych zawodników z Ekstraklasy, którzy obecnie w dzień nagrywania tego materiału mają sześć miesięcy do końca umowa, więc w teorii wkrótce zostaną wolnymi piłkarzami i być może jakiś ciekawy klub skusi się i pozyska ich nawet tej zimy. Jeżeli chodzi o tych zawodników, to żeby było ciekawiej, śmiesznie ustawiłem ich w jednej jedenastce, a więc dzisiaj spojrzymy na jedenastkę zawodników, zaczynając od bramkarza, przez obrońców, pomocników, aż do napastników. Na samym początku tradycyjnie zachęcam Was wszystkich do kliknięcia w ten magiczny czerwony guzik na dole. Zbieramy piętnaście tysięcy subów, to jest cel na, no nie wiem, luty, marzec. Zobaczymy, jak szybko Wam pójdzie, także koniecznie sprawdźcie, czy jesteście subskrybentami. Nie ma co przedłużać, zaczynamy. No i oczywiście zacznijmy sobie od bramkarza. Tutaj między słupki dałem Zlatana Alomerovicia, a więc golkipera Jagiellonii Białystok. Myślę, że spokojnie jedną, jednego z najlepszych bramkarzy w Ekstraklasie, tak możemy powiedzieć, po rundzie jesiennej. Z pewnością obok Kowacewicza z Rakowa czy Leszczyńskiego z lidera Śląska. Jeżeli chodzi o Alomerowicza, a więc byłego bramkarza Borussii Dortmund czy Lechii Gdańsk, to gra on w Jagiellonii od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tym sezonie dziewiętnaście spotkań, no i powiedziałbym, że to jest naprawdę forma bardzo dobra. Bramkarz równy, który gwarantuje spokój z tyłu, natomiast no, któremu kończy się umowa, także na pewno w gabinetach Jagiellonii nie jest spokojnie. Natomiast podejrzewam, że tak jak w przypadku chociażby Nene, Hansena czy Romanczuka, którzy podpisali albo wkrótce podpiszą nowe kontrakty, usłyszymy też o nowej umowie właśnie dla Alomerowicza, z którym klub najpewniej wkrótce podpisze nową umowę. Jeżeli chodzi o ten blok obronny, no to jest on dość eksperymentalny. Cały skład zobaczycie zresztą pod koniec materiału. Natomiast zacznijmy sobie od lewej obrony. Tutaj ustawiłem Yuriego Ribeiro, który trafił do Legii z Nottingham Forest latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Związał się ze stołecznym klubem trzyletnim kontraktem. No i ta umowa właśnie wygasa mu w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W tym sezonie Portugalczyk zagrał dwadzieścia cztery mecze, dwie bramki, tyle samo asyst, natomiast no, z pewnością zapamiętamy między innymi tę bramkę strzeloną w meczu z Alkmaar w szóstej kolejce fazy grupowej Ligi Konferencji. Naprawdę świetny mecz tego zawodnika, zawodnika, którego Kosta Runjaić też trochę przedefiniował, bo pamiętamy, pierwotnie był to taki typowy lewy obrońca czy wahadłowy, natomiast w tej formacji z trójką z tyłu jako półlewy radzi sobie naprawdę dobrze. Jeżeli chodzi o obrońców kolejnych w tym moim takim składzie, no to jest przede wszystkim Bartosz Salamon, a więc zawodnik, który też no, bardzo długo nie grał, pamiętamy te sprawy związane z dopingiem, natomiast ta ośmiomiesięczna banicja na szczęście się zakończyła, wystąpił w tym meczu z Radomiakiem i to było jego jedyne spotkanie w tym sezonie w Ekstraklasie. No i właśnie ten doświadczony stoper, były reprezentant Polski, ma kontrakt z Lechem ważny do końca czerwca. Natomiast wyobrażam sobie, że jeżeli będzie regularnie grał w drużynie Mariusza Rumaka, to trzydziestojednolatek dostanie wkrótce nową umowę. No i trzecim obrońcą zamykający blok defensywny jest Patryk Janasik, a więc zawodnik rewelacji tej rundy jesiennej, a więc piłkarz Śląska Wrocław. Jeżeli chodzi o byłego piłkarza Odry Opole, no to ma on umowę właśnie do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W tym sezonie Janasik wystąpił w piętnastu meczach, zapisał jedno ostatnie podanie. Bardzo dobry piłkarz, piłkarz grający równo, no i przede wszystkim też Polak, a tych, no nie chcę powiedzieć, że w Śląsku brakuje, natomiast ta kadra Jacka Magiery no nie jest specjalnie polska. Natomiast podejrzewam, że Janasik też zostanie w Śląsku na dłużej. Jego kontrakt najpewniej wkrótce zostanie przedłużony, no bo już widzieliśmy między innymi komunikat Nahuela Leivy, który też związał się z klubem nowym kontraktem, także widać, że pion sportowy z Dawidem Baldą na czele czuwa nad takimi sprawami. No i właśnie Janasik, a więc jeden z liderów tej drużyny, najpewniej wkrótce dostanie nową umowę. Wchodzimy teraz pięterko wyżej, bo tutaj robi się naprawdę ciekawie. Przede wszystkim środkowy pomocnik Piasta Gliwice, a więc Michael Ameyaw, który wkrótce ma związać się z Piastem nowym kontraktem. Ta umowa ma obowiązywać do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Natomiast na teraz kontrakt obowiązuje tylko do czerwca tego roku. Także kiedy nagrałem ten materiał, no to ta umowa wkrótce ma wygasnąć, bo podejrzewam, że to jest taki piłkarz, który budzi największe emocje, jeżeli chodzi o te zagraniczne kluby, jeżeli chodzi właśnie o zawodników ofensywnych. Całkiem niedawno Piast przedłużył umowę między innymi z Mosurem, który też pewnie znalazłby się w tym składzie, natomiast jego kontrakt jest w tej chwili dłuższy o dwanaście miesięcy. Jeżeli chodzi o Mosura, no to łączono go z kilkoma ciekawymi klubami, natomiast jest to obrońca, który też no, ma dość skromne warunki fizyczne. Natomiast jeżeli chodzi o Ameyaw, no to jest taki piłkarz, którego z pewnością widziało kilku, kilka poważnych klubów, także możemy się spodziewać, że latem odejdzie za grube miliony. No i patrzymy dalej, obok Ameyaw w tym moim składzie zagra Marcin Cebula, więc były piłkarz Korony Kielce, który z Rakowem ma kontrakt właśnie tylko do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Początek sezonu w jego wykonaniu świetny. Powiedziałbym nawet, że dotykał takiej formy życiowej, być może nawet formy reprezentacyjnej. Później oczywiście kilka słabszych spotkań. Bardzo żałuję, że ten zawodnik nie zaliczył ani jednej bramki, chociażby w tych meczach eliminacyjnych Rakowa, kiedy przecież no, ta droga w kampanii eliminacyjnej medalików była świetna.
Cebula był jednym z liderów tego zespołu, natomiast później w trakcie trwania tego sezonu jego forma zaczęła słabnąć. Być może miał na to wpływ ten natłok spotkań. No przecież Raków zagrał, no nie wiem, z dwieście procent gdzieś tych oczekiwanych meczów. Naprawdę ta runda była ciężka. Natomiast puentując, Cebula ma kontrakt tylko do czerwca, no i zobaczymy, czy odejdzie z Rakowa za darmo, czy mistrz Polski da mu nową umowę. Patrzymy teraz na skrzydła i przede wszystkim strona lewa, to jest Aleksandros Katranis, a więc zawodnik Piasta Gliwice, który w tym sezonie rozegrał szesnaście spotkań. Jest łączony z Realem Salt Lake, to jest klub z M L S, drużyna, która awansowała do jednej ósmej finału playoffów. Także pytanie, czy gdzieś w ogóle jest sens, żeby tego zawodnika tutaj w tym rankingu umieszczać, no bo być może nie zostanie, zostanie on wytransferowany, już nie będzie bronił barw Piasta. Natomiast fakt są takie, że ma on z klubem z Gliwic umowę tylko do czerwca, także patrząc z takiego punktu widzenia finansowego, no jest to ostatni moment dla klubu z Okrzei na to, żeby ten zawodnik dał temu zespołowi jakieś pieniądze, żeby go sprzedać właśnie za gotówkę. Także zobaczymy, czy wkrótce faktycznie odejdzie, no bo jeżeli nie, no to podejrzewam, że dostanie nową umowę. Natomiast wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią za tym, że ten zawodnik wkrótce Piasta opuści. No i teraz patrzymy na stronę prawą, tutaj także dużo się dzieje wokół tego zawodnika, konkretnie chodzi o Bartłomieja Pawłowskiego, a więc lidera Widzewa Łódź, który z R T S-em ma umowę tylko do czerwca. W tamtym sezonie przedłużył swój kontrakt z ówczesnym Beniaminkiem o rok, no i podobnie ma być w tym roku. Tomasz Włodarczyk z Meczyków informuje, że właśnie wkrótce Pawłowski ma się związać z Widzewem nową umową, z pewnością też wyższe warunki na kontrakcie. Podejrzewam, że piłkarz absolutnie niezbędny w tej drużynie Daniela Myśliwca, także z perspektywy kibiców, no i włodarzy Widzewa, najlepiej by było, gdyby ten piłkarz po prostu został na dłużej. No i teraz tercet ofensywny, a więc no, zawodnicy naprawdę ciekawi, zawodnicy naprawdę topowi, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. Przede wszystkim rozgrywający Śląska, a więc Piotr Samiec-Talar, który przed rokiem mniej więcej o tej samej porze, to była końcówka stycznia, podpisał nowy kontrakt ze Śląskiem obowiązujący właśnie do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i pytanie, czy nie zostanie, czy nie otrzyma nowej umowy. W tym kontrakcie był taki zapis, że zależnie od konkretnej liczby minut ma dostać nowy kontrakt, także być może zawodnik, który występuje w tym sezonie regularnie, wkrótce taką nową umowę otrzyma. Nic jeszcze Śląsk nie ogłosił, także no, czekamy cały czas na informacje. Na teraz ma on kontrakt tylko do czerwca, natomiast podejrzewam, że najpewniej wkrótce usłyszymy taki komunikat, że Piotr Samiec-Talar zostanie na dłużej, bo tej drużynie jest po prostu potrzebny. No i zostawiliśmy sobie na deser dwóch najlepszych zawodników. Gdybyśmy mieli zrobić taką klasyfikację najlepszych piłkarzy Ekstraklasy bez podziału na pozycję, no to ta dwójka z pewnością taki ranking by otwierała. Przede wszystkim Josue, a więc najlepsza dziesiątka w Polsce obecnie, doświadczony Portugalczyk, który z Legią ma umowę tylko do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W tym sezonie siedem bramek, trzy asysty, natomiast jeżeli chodzi o wkład w drużynę mistrz, wicemistrza Polski, No to jest on absolutnie e, bardzo duży, no postać absolutnie fundamentalna, postać, który musi zostać w Warszawie na kolejny sezon, jeżeli Legia chce się liczyć w Polsce i dalej grać w Europie. Natomiast w tamtym sezonie pamiętamy, jak to wyglądało. Ta umowa została przedłużona właściwie przed ostatnim meczem sezonu, no i też ta informacja w sprawie tego, że Josue zostaje na dłużej, została też ogłoszona po ostatnim meczu, także czekamy gdzieś z niecierpliwością. Podejrzewam, że kibice Legii obgryzają paznokcie z myślą o tym, czy jej lider zostanie na dłużej, czy ewentualnie odejdzie, no bo swoje lata już ma, no i z pewnością też kilka ciekawych ofert zagranicznych. No i ostatni piłkarz, z pewnością wielokrotnie już o tym słyszeliście przy okazji różnych plotek transferowych, więcej mówiło się o tym latem niż teraz zimą, no bo Śląsk też pewnie zna swoje realia, natomiast chodzi o Erika Exposito, lidera klasyfikacji strzelców, być może przyszłego króla strzelców, zawodnika, który właśnie otrzyma tę armatkę. Jego umowa właśnie wygasa w czerwcu, zawodnik, który trafił do Wrocławia w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ma kontrakt tylko do końca tego sezonu. No i tutaj Śląsk, pion sportowy drużyny lidera Ekstraklasy, musi prężyć muskuły z nadzieją, że ten kontrakt uda mu się przedłużyć. Żeby sobie to wszystko podsumować i spojrzeć na całą jedenastkę tych zawodników, piłkarzy, którym kończy się kontrakt już wkrótce, sprawdźcie. Tak to wygląda, tak ta jedenastka się prezentuje, a więc po kolei to jest Alomerović, Janasik, Salamon, Ribeiro, wyżej to jest Pawłowski, Cebula, Ameyaw i Kastranis. No i z przodu ten tercet ofensywny, a więc Josue, Piotr Samiec-Talar, a także Erik Exposito. No ciekawe, co taka jedenastka znaczyłaby w Polsce, gdyby taki zespół by faktycznie gdzieś istniał, czy biłby się o najwyższe cele. Oczywiście z przodu naprawdę kilku ciekawych zawodników, którzy potrafią bramkę strzelić, natomiast myślę, że to jest klasyfikacja ciekawa, ciekawy ranking, ciekawe zestawienie, natomiast no wiadomo, jak to jest przy okazji takich spekulacji, najpewniej część z tych zawodników, albo być może nawet i wszyscy, wkrótce otrzymają nowe umowy, tak jak powiedziałem w przypadku Kastranisa, on najpewniej Piasta opuści, no bo cały czas jest łączony z tym transferem do M L S-u, także poza nim wygląda na to, że reszta zawodników w Polsce zostanie. Jedenastka zawodników, którym kończą się wkrótce kontrakty. Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o takie ciekawe spekulacje w Polsce. Dzisiaj nie było odcinka o transferach, natomiast myślę, że też taki temat gdzieś dookoła, no bo fajnie to wszystko sprawdzać. Myślę, że to jest bardzo ciekawe, zwłaszcza że te wszystkie dane są gdzieś publiczne i można sobie to wszystko łatwo sprawdzić i zweryfikować. Jeżeli taki materiał Wam się podobał, to koniecznie pamiętajcie o tym, żeby zostawić kciuka w górę. Jeżeli nie zasubskrybowaliście kanału, to koniecznie naprawcie swój błąd. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.